Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku Space Engineers na moim kanale. Kontynuujemy naszą przygodę, próbujemy dzisiaj wylądować, spróbujemy wylądować dzisiaj na planecie obcych. Wcześniej chciałem jednak zrobić mały eksperyment, bo chciałem rozłączyć Poloneza od tego Torusa i zabrać się w końcu za, za spawanie go takie porządniejsze. Chciałem Poloneza przestawić tutaj do tej centralnej części, podłączyć go w, to, w tym miejscu i dopiero wtedy odpalić tą maszynę z nanorobotami, żeby one miały trochę bliżej, żeby nie musiały tak daleko latać. I wiecie, co się okazuje? E, Za każdym razem, gdy je rozłączam, dochodzi do klangu i Polonez wybucha po prostu. Za pierwszym razem po prostu odłączyłem łącznik i buch, bam. No dobra, stwierdziłem, że może jest jakiś problem z y, kontenerami, które są w Polonezie, bo tam w nich jest pełno materiału, może któryś z nich jest za ciężki, coś tam baguje i, i coś się dzieje. Rzeczywiście o, wygląda na to, że gdzieś ta rafineria czy coś innego przeszkadza, co powoduje, że to się wszystko wysypuje. Więc co zrobiłem? Przerzuciłem wszystko z powrotem do Torusa, to znaczy usunąłem, usunąłem łączniki, złożyłem nowe, prze, przeprowadziłem długą linię aż do samego Torusa, przerzuciłem całą zawartość do środka, do, z Poloneza do Torusa, do, do jego kontenerów i co? Przecinam połączenie i buch, Polonez wybucha. I czego bym nie kombinował, czego bym nie robił, Polonez za każdym razem wybucha. Nawet jak go opróżniłem całkowicie ze wszystkich części, podpinałem wszystkie statki przy, zadokowane do niego, porozłączałem wszystkie rzeczy, które mogłyby mieć znaczenie, Polonez za każdym razem się rozpada. W mniejszym lub większym stopniu, ale za każdym razem jest ogromna wyrwa, więc wygląda na to, że po tym ostatnim update'cie, który wyszedł w ostatni czwartek, autorzy coś zmodyfikowali, co sprawia, że gra po prostu sobie nie radzi z tak prostymi rzeczami. Ten update jak zwykle niewiele zmienił, dodał nowy system anten, tak jak widzicie, znaczniki bardzo fajnie teraz e, zmieniają się w ikony z opisów. Opisy są widoczne dopiero jak przekręcimy kamerę w stronę takiego opisu. Także rzeczywiście to teraz jest dużo praktyczniejsze, ale no niestety wiele innych rzeczy się zepsuło jak zawsze i podejrzewam, że minęło jeszcze dwa tygodnie, zanim będzie się dało dobrze grać. Poza tym przypuszczam, że też duża część moich problemów wynika z tego, że mam nawłączonych bardzo dużo modów. Ja naprawdę mam włączonych strasznie, strasznie dużo modów i to jest też pewnie kłopot, przez który ta gra działa nie najlepiej w tym momencie i będę musiał rozważyć wyłączenie większości z nich. No dobra, nie ma co czasu tracić. Myślałem o tym, jakbyśmy lądowali na tamtej planecie i myślę, że chyba odpuścimy sobie tą sondę. Ona nic nam w zasadzie nie daje.
Pomyślałem za to, że wyposażymy nasz jeżdżący, jeżdżącą mobilną bazę w silniki manewrowe jonowe i po prostu polecimy na planetę i wylądujemy na niej za pomocą tego samochodu już wielkiego. Chciałem bardzo podziękować tutaj już na wstępie Tomsolowi, który przysłał mi ogromną pracę naukową praktycznie mailem. <laughs> Niestety nie zdążyłem ci, Tomku, odpisać na maila, bo tyle miałem ostatnio spraw na głowie, że zapomniałem po prostu zrobić tego wcześniej. I chciałem ci bardzo podziękować, bo bardzo dużo ciekawych pomysłów tam zawarłeś. Tomek opisał tam różne rozwiązania na sposoby lądowania na planetach, jakie wykorzystywano w rzeczywistości. Tak? Mam na myśli tutaj to, jak NASA rozwiązuje kwestie związane z lądowaniem na Ziemi, na przykład kiedy astronauci wracają z kosmosu. I rzeczywiście fa- parę fajnych, inspirujących pomysłów zastosowano. Ja myślę, że podczepimy spadochrony do tego naszego jeżdżącego pojazdu. Myślę, że w porównaniu do masy Poloneza, Polonezowi wystarczyłoby pięć sześć takich spadochronów. Ten pojazd, którym będziemy lecieć, jest dużo, dużo mniejszy, więc zastosujemy w nim po prostu dwa spadochrony i myślę, że to będzie całkowicie wystarczające. Będzie nam do tego potrzebny projektor, żeby go wyspawać w miarę szybko. I pomyślałem, że przestawię to, przestawię sobie tutaj, dzięki czemu te nanoroboty będą miały dużo mniejszą odległość do przebycia, żeby móc to szybko w miarę wyspawać. Także zobaczcie sobie timelapse, jak to wyszło.
I oto robota ukończona. Dorobiłem mu jeszcze silniki atmosferyczne, bo nigdy nie wiadomo, mogą się przydać. Różnie bywa w tej grze. Cały czas zastanawiam się, aha właśnie, tu jest modyfikacja w stosunku do oryginalnego projektu. Tutaj wstawiłem wentylator, który trzeba przestawić na odsysanie atmosfery. Jak tylko wejdziemy w atmosferę planety, z tego co pamiętam z opisów, atmosfera obcej planety zawiera powietrze, chociaż jest toksyczna, czyli zdjęcie hełmu nadal jest śmiertelne, ale za pomocą wentylatora można, można zasysać powietrze i wypełnić sobie w ten sposób e, nasz zbiornik z tlenem, który mamy na, po, na pokładzie, bo zupełnie zapomniałem dodać go w oryginalnym projekcie i w trakcie spawania, e, kiedy nanoroboty pracowały, ja tutaj dodałem jeszcze dodatkowo zbiornik, żeby mieć pewność, że to wszystko się sprawdzi. E, przydałby się... O kurczę, patrzcie, tu nie wszystko się zespawało. Zabrakło wyświetlaczy. E, tak samo zapomniałem włączyć moda z drabinką w tej wersji save'a i dlatego też się nie pojawiła. Ale to nie problem. Dobra, tutaj jeszcze jak widzicie jest taki blok, bo to jest podłączone wszystko ze sobą. Dobra, zamknijmy to. Gdzie tu jest przełącznik? Ok. Dodałem jeszcze takie dodatkowe jonowe silniki, które pozwolą nam obrać odpowiedni kurs na planetę. Do, już w samym, podczas samego lądowania one się do niczego nie przydadzą, bo ich moc jest znikoma po prostu i jedynie w przestrzeni kosmicznej one, mo- one mogą mieć jakieś znaczenie. Postanowiłem jeszcze wyciągnąć sobie stąd trochę uranu i trochę zapasów różnego typu. Na przykład będziemy potrzebowali sporo tlenu, zapasów i w sumie dodatkowe butle wodoru też się przydadzą. Także wszystko to zacznę pomalutku przerzucać. Właściwie to ten... Teraz sobie uświadomiłem, że, ta, że ten pojazd nie posiada żadnego, yy, żadnego generatora tlenu. Ale to chyba nie problem, zawsze będzie można go dorobić w razie potrzeby. Jakoś podłączymy go sobie. Dobra, teraz jeszcze będę potrzebował tutaj wyświetlacze. To wyprodukujmy jakieś wyświetlacze. Hmm. Dobra. Ok. Ojejku, ale przycina. Powiem wam, że koszmarnie. Widzieliście to? Widzieliście? Teraz jakoś... Nie, dalej, dalej jest to samo. I zostało jeszcze parę detali, takich jak na przykład przerzucenie zawartości kontenera najbardziej potrzebnymi materiałami, powiedzmy w ten sposób. Będziemy potrzebowali tak naprawdę niedużej ilości tego, bo na planecie będzie się dało to wszystko pozyskać, ale mimo wszystko warto sobie yy, kontener, tak, dobrze mówię? Kokpit? Nie, pewnie będzie dół.
Tak, jest duży kontener. O, dlaczego to nie łapie? Przecież tu jest kontener. Chyba że ten jest niedospawany. Nie, nie, konwejer jest zespawany. Bardzo to dziwne. Tak samo będziemy potrzebowali przerzucić jeszcze parę innych rzeczy. Dobra, ja tu nad tym popracuję, bo widzę, że coś tutaj nie działa. Coś do... Ta. Duży kontener. Aha, dobra, bo to są kontenery... To są kontenery z innej siatki. Prawdopodobnie to jest kontener, do którego możemy coś przerzucić, widzicie? To są prawdopodobnie kontenery z Torusa. Tylko oczywiście to nic, nic tu nie jest opisane i przez to nie widzimy tego po prostu, że to jest w ten sposób rozwiązane. Dobra, będę musiał sobie po prostu dokładniej to wszystko poopisywać. O. Gotowi? Bo ja tak. <laughs> Lecimy. Nie mamy dużego wyboru. Wyłączyłem koła w ogóle, także możemy już lecieć wyłącznie. Czemu ja widzę swoją głowę? To jest, powiem wam, że ta ilość bugów, która teraz jest w tej grze, to jest po prostu jakiś koszmar. Ej, wracaj tam. <laughs> Wracaj. Ta, no patrzcie, widzę swoją głowę. Jakby, jakby na to nie patrzeć. A teraz też. No trudno, musimy przejść na kamerę zewnętrzną. Lecę z maksymalną prędkością. Ustawiłem antenę Poloneza na sto kilometrów, ale coś czuję, że to będzie za mało, żeby można było do niego dotrzeć. Także to stare miejsce to jest stary start, tam jest fabryka. Teraz. A nowe miejsce nazwiemy teraz Torusem. Ponieważ w tym momencie teraz będzie już tutaj zaparkowane. A my lecimy. Założyłem mu dwa, jak widzicie, na, na froncie i na samym końcu dwa spadochrony. Myślę, że powinny wystarczyć, zwłaszcza że mamy silniki, sześć małych silników atmosferycznych do pomocy, więc lądowanie powinno przebiec w miarę gładko. Mam nadzieję, że się nie rozbijemy za mocno. <laughs> Chciałbym wylądować gdzieś... O, zaczęliśmy spowalniać. Dobra, to musimy wyłączyć silniki dampenery inercji. Chciałbym wylądować, zobaczmy, gdzie jest słońce. Słońce jest tam i chyba zachodzi już, tak mi się wydaje. Czyli dobrze by było wylądować gdzieś w tamtym kierunku. Oj, przez to, że nie widzę to, to, że ta głowa mi zasłania, to jest strasznie trudno. Patrzcie, tam są jakieś góry, ale nie widzę żadnych jezior na tej planecie. Patrzcie, są góry, gdzie jest dużo śniegu, ale jeziora mogą być problemem. Akurat, patrzcie, jak mi się udało rozpędzić, a jestem pewny, że nie mamy moda umożliwiającego lecieć tak szybko. <laughs> No dobra, będziemy musieli w takim razie eksperymentować. A, ale dwieście to jest prawie sześćset kilometrów, siedemset kilometrów na godzinę w tym momencie.
Ha! Dobra, będę musiał trochę zwolnić, bo lecimy zdecydowanie za szybko. Jak daleko jesteśmy od naszego systemu? Tutaj pięć kilometrów. Podejrzewam, że do powierzchni planety stąd jest jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów, może więcej. Więc trochę to potrwa. Nie wiem, może zrobimy jakiś timelapse z tego. <laughs> W każdym razie wrócę, jak będzie coś ciekawego do pokazania, bo póki co to trochę potrwa, coś czuję. Według komputera, spójrzcie, na, po lewej stronie na dole osiemdziesiąt dwa metry na sekundę. Aha, czyli trzysta pięć... Aha, bo to w kilometrach jest, jak ja jestem głupi. Przepraszam was. <laughs> Widzicie, bo przez to, że siedzimy w pojeździe, który ma koła, prędkość jest wyświetlana w kilometrach, a nie w metrach na sekundę. Strasznie, strasznie się zamotałem. Dobra, to wyłączamy to, bo teraz to nie ma sensu w ogóle. Mamy aktualnie trzydzieści trzy tysiące metrów nad powierzchnią e, planety, więc jeszcze troszkę nam się zejdzie, zanim znajdziemy się względnie, e, względnie e, bezpiecznym miejscu. Czy bezpiecznym, w zasięgu na tyle, na tyle niskim, żeby można było bawić się w spadochronę i w podobne rzeczy. Pomyślałem, że w tym czasie możemy zrobić jeszcze coś takiego i skonfigurować sobie tutaj parę rzeczy, po, po, powyłączać niepotrzebne funkcje stąd, bo mamy straszny śmietnik, jak widzicie. E, tak, jeden z thrusterów, te ion thrusters, one nie są nam tu potrzebne. Atmospheric thrusters też możemy wyłączyć. E, one nie, nie wyłączyć, tylko ukryć. Ok, so, spadochron. Co? Dobra. Dobra. I podbindujemy sobie grupę spadochronów tutaj. Pod czwórką. Open, closed. Jeśli teraz wcisnę czwórkę, to spadochrony się otworzą i no będzie kłopot, więc musimy uważać. Gdzie jest sztuczny horyzont? Tam jest. Dobra, to lecimy dalej. Wchodzimy już w atmosferę, jak widzicie, pomalutku. Jest wysokie stężenie powietrza, tak jak widzicie. Oksygen to właściwie tlenu. Także za chwilę nam się wypełni zbiornik. Przy okazji właśnie spojrzmy, spójrzmy, jak to idzie. Widzicie, już szesnaście procent. <laughs> Super. Także nie będziemy musieli się przejmować tutaj takimi detalami jak powietrze. Mamy już ciążenie o mocy jednego G. Nadal trochę za szybko się przemieszczamy. I coś czuję, że te trzy malutkie, sześć tych silników małych trochę jest za mało, żeby zrobić jakąś większą różnicę.
Dobra, już słyszę dźwięk atmosfery, pomimo tego, że z powodu bugu gry cały czas słyszę szelest niedziałającej elektroniki. Otwieramy spadochrony, które totalnie nic nie dały. <laughs> Aha, dobra, one jeszcze się nie napełniły, czasze ich jeszcze się nie napełniły powietrzem. Patrzcie, teraz się napełniają i spowolniamy od razu. <laughs> Dobra, ale i tak lecimy trochę za szybko. czterdzieści dwa kilometry na godzinę to troszkę za szybko jest. Ale i tak zwalniamy, dobra, to jest najważniejsze. Trochę to potrwa, nim zupełnie wylądujemy. Mam nadzieję, że uda nam się wylądować tutaj na tej równinie. Wolałbym nie wpaść do jednego z tych kanionów, bo będzie bardzo ciężko się z niego potem wydostać. E, Zwłaszcza, że góry mamy tutaj tuż w pobliżu. Patrzcie, jakieś, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści kilometrów stąd są góry. Także będzie bardzo blisko, żeby można było lód pozyskać, jeśli będziemy chcieli się już z tej planety wydostać. Bo pamiętajcie, że naszym celem jest tutaj zbudować regularnie działającą bazę, która będzie nam pozwalała się utrzymać w tej okolicy i pozwoli nam y, zamieszkać dosłownie. Dobra, jesteśmy na wysokości czterech kilometrów i cały czas zwalniamy, więc y, na pewno nic się nam nie stanie. Na pewno będzie to w miarę miękkie lądowanie. I jesteśmy na miejscu. <laughs> Włączamy hamulce, musimy trochę spowolnić. Patrzcie, od razu znajdujemy się przy złożu i co gorsza, widzę robale. Yy, wszystko należy do mnie, dobrze. Tu turety laserowe. Yy, nie wiem, dlaczego one nie chcą strzelać jeszcze do pająków. No ale dobra, nie mamy dużego wyboru. Trochę lądujemy na zboczu. Miejmy nadzieję, że <laughs> jednego pająka zgniotłem kołem. <laughs> O kurde, o kurde, o kurde. Dobra, musimy włączyć koła, bo zapomniałem zupełnie o tym, że one są włączone. I możemy jechać. Dobra. Wyłączamy hamulce inercji. Jak już będzie bezpiecznie, gdzieś się oddalimy, to będę, będę musiał spiłować te silniki, bo one, jak widzicie, tylko trochę nam przeszkadzają w tym momencie. <laughs> Ale jesteśmy na miejscu wreszcie, obca planeta. Niestety, pomimo licznych prób, koła nie sprawiają się najlepiej w tej grze. Trochę mi ten, te spadochrony teraz będą przeszkadzać. Czy da się jakoś Tak, już się chyba zwinęły, dobra. Pająki na szczęście wydają się łazić wokół, ale jakoś nieszczególnie przejmować tym, co się dzieje. To całe szczęście, bo bałem się, że będą nam na przykład atakować statek, ale widzę, że chyba nic się takiego nie dzieje. Gorzej, że te laserowe działka w ogóle na nie nie reagują. Ej, no... Będę musiał te spadochrony chyba spiłować, bo to się w ogóle nie sprawdza. Mam nadzieję, że uda się autorom coś zrobić z tym dźwiękiem tego, tego, tych strzelających iskier, bo to jest bardzo, bardzo, powiem wam, denerwujące dla mnie. Tak, dorobiłem w trakcie opadania dodatkowe spadochrony, bo bałem się, że może być za mało, ale okazuje się, że było aż za dużo. Także nie było problemu z tym. Coś jakby strzelało, ale kurczę, nie strzela. Nie tak jak powinno w każdym razie. <laughs> W każdym razie najważniejsze, że jesteśmy na miejscu. Dobra, wrzucimy sobie całą zawartość tego śmiecia tutaj, bo już nie będzie nam potrzebny. E, Dobra, dodatkowe spadochrony trzeba spiłować. Będę musiał też spróbować spiłować te wszystkie silniki, które tutaj mamy. Szczególnie te jonowe, które tylko nam dociążają statek niepotrzebnie. Może uda mi się jakoś do nich zbliżyć. O, co to? Te pająki martwe są? Dobrze widzę? Dobra. Dobra. Muszę zostawić zawartość plecaka, bo mi się nie, nie zmieści. Prawdopodobnie silni- te koła nie działają najlepiej, bo te silniki przeszkadzają. Będę musiał to wszystko porobić i zaraz wracam. <laughs> Jesteśmy na obcej planecie. Ale tu super, ale tu kolorowo. Powiem wam, że strasznie mi się ona podoba. Bardzo ładnie to wszystko wygląda. Niestety pajęczaki się uparły, żeby mnie dopaść. Ja się tak łatwo nie dam, powiem wam. Nie jestem łatwy do współżycia. <laughs> Tutaj mam przyjaciela. Dodatkowo do pomocy. Gdzie jesteście, wstrętne mał małpy, łajzy jedne? Pochowały się akurat. Tutaj chyba tego pająka to w ogóle rozjechałem, także <laughs> nie będę się nim przejmował w ogóle. Niestety te działka, jak widzicie, nie działają. One się rozglądają za tymi pająkami, ale w ogóle do nich nie strzelają. Zupełnie je ignora- ignorują. To trochę jest dla mnie dziwne i niefajne, bo przez to autorzy trochę, nie wiem, co spowodowali. Czy to autorzy gry, czy to autorzy tego moda? Trudno mi powiedzieć. W ogóle spójrzcie na konfigurację kół, jaką wprowadziłem. Zwiększyłem wysokość nad powierzchnią Ziemi, zmniejszyłem troszeczkę siłę amortyzacji, to znaczy odległość amortyzacji, przy amortyzacjach wysokość bujania się kół, powiedzmy w ten sposób. Zwiększyłem siłę, damping, tarcie i moc. Także powinno być trochę lepiej, ale w sumie chyba nie jest lepiej. Nie wiem, nie, nie mam pojęcia, z czego to jest, z czego to wynika. Będę musiał jeszcze się z tym pobawić i pozmieniać ustawienia tych kół, bo jak na razie to, patrzcie, on się tak śmiesznie odbija, ale nic z tego nie wynika w sumie. Ale najważniejsze, że jedzie, nie?
Jak się trochę rozpędzi, to w sumie nawet i te drzewa powala, więc bez problemu sobie damy radę. Co tu mamy? Magnez. Magnez może nam się przydać, bo w sumie mam mało, am mało amunicji, tylko sto pięćdziesiąt sztuk. Także będzie trzeba trochę go wcześniej czy później zebrać. Też będzie trzeba pojechać na jakiś rekonesans. Yy, ojejku. <laughs> Widzieliście to? <laughs> Ojejku, zapomniałem o jednym silniku jeszcze. Będę musiał też te atmosferyczne skasować, bo one w ogóle nie zdają egzaminu teraz już. Yy, hamulec ręczny zaciągnięty. Dobra, stoimy w miejscu. Miejmy nadzieję przynajmniej, bo tutaj te koła to one tak działają, że one się toczą cały czas. No. No dobra, <laughs> to tyle na dzisiaj, co chciałem wam pokazać. Czeka nas teraz wielka przygoda. Będziemy budować bazę na planecie obcych. Jeszcze nie mam pomysłu jaką. Być może na przykład latającą, bo pamięta, nie wiem, czy pamiętacie, pewnie widzowie oglądający mnie dłużej na pewno pamiętają moje pomysły na budowanie takiej latającej bazy troszeczkę w stylu tego lotniskowca, którym latają, lata agencja tarczy w Avengersach. Coś w tym stylu. Oczywiście nie byłbym w stanie zbudować czegoś równie, równie pięknego, z równie dużym detalem i, i równie dopracowanego, ale podejrzewam, że, że takie latają, latające coś dałoby się tutaj bez problemu zrobić. I jakby troszkę to dopracować, to pewnie by się dało nawet zrobić to w taki sposób, żeby, żeby ten statek cały czas latał w powietrzu i utrzymywał się na, w niebie bez lądowania, bez konieczności lądowania i my byśmy mogli tylko sobie do niego dolatywać w razie potrzeby. No dobra. W każdym razie bardzo, bardzo wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że, że zobaczyliście dzisiaj coś nowego, może się czegoś nauczyliście. Bardzo przepraszam za te problemy techniczne. Strasznie trudno mi się dzisiaj nagrywało ten odcinek z tego powodu. Mam nadzieję, że autorzy to wszystko poprawią, jak nie, to będziemy mieli kłopot. No trudno. Jeszcze raz dziękuję za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!